Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w nowym odcineczku z tej pięknej gry. Dzisiaj mam taki plan, żebyśmy poszli pozwiedzać nasz świat i zrobić kaktusowe nam narzędzia i w ogóle zbrojkę. Taki po prostu plan, żeby poeksplorować, bo ostatnio bardzo dużo siedzieliśmy w kopalni. Też chciałbym mieć trochę jedzenia, bo jak w ostatnich odcinkach zginąłem 3 razy, ale tylko przez pułapkę. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego akurat przez pułapkę. Ale nieważne, było, minęło. Teraz mówimy o tym odcinku. Grzybki to chyba moje ulubione jedzenie w sensie do takiego spożycia codziennego. W sensie po prostu lubię. O, lasik jakiś. O, na hita one idą. Czy ja coś dostaję, jak niszczę trawę? Chyba nie. Mamy jakiś tutaj ładny świat. Też chciałbym poeksplorować ten... Znaczy poeksplorować troszeczkę, wiecie, zwiększyć mój dom. Nasz dom. <laughs> Jak widzicie, znaleźliśmy. No i super. To jest częsty biom. Jak to tam teraz wygląda? To jest tak. To jest bardzo częsty biom, więc no. Sobie wyłączę tyle. Halo. Aha, to się siekierą robiło. Bo za nie wiedziałem, o co chodzi. W ogóle drewno z tego drzewa jest piękne, więc sobie trochę pozbieramy. Od razu to sobie porobimy. Oj, długo się robi. O, jakiś slime tam idzie. I Jezu, nie zauważyłem go! Ciekawe. No, ja bym nie powiedział, że takiej rzeczy nie zauważyłem. Jakiś... Co to jest? Nie wiem, co to było. To był nagrobek dla co? Dla tego kruka, którego zabiłem? Czy co to było? Znaczy kruk raczej to nie było, ale... Ty mało... A, to są jakieś kaktusy. Kurczę. Chciałem zabić, ale coś mi się nie daje. Uuu, kaktusiki kolejne. Chcę dużo kaktusów pozbierać. Po prostu ja chcę mieć na wszystko. O, i widzę, że jakaś kopalnia. To ja nie będę jakby... Nie będę... Tego. Jest. Nie będę tego. <laughs> Matko, zapomniałem już to. A, jest kopalnia, więc nie będę jakby nie iść do niej, bo no to jest fajnie jak... Aha, <laughs> zaczekajcie, to nie jest kopalnia nawet. Wychodzimy do góry. Ile tych pochodni mamy? 37.
O, jest kolejna. Może tu coś będzie. Oj, kurczę. Nie! O, udało się. O, no i jak widzicie, pięknie tutaj. Nawet tego nie skomentuję. Więc tak. No i super, mamy na życie. I na powrót. A to możemy już się zacząć tak wracać. Nie normalnie, tylko teleportować się głównie. Kolejna skrzyneczka. Kolejne teleporty oczywiście. Teleporty. Sztabka ołowiu. A sztabka ołowiu chyba fajna jest. 17. Idziemy. Kurczę, zaś postawiłem 3. O, tutaj kolejne. Ej, fajnie trafiliśmy. Kolejna. Super. Też później możemy się w sumie przeportować, bo nie mamy, bo mamy już dosyć daleko, a jak pewnie pójdziemy daleko do tej kopalni. Wiem, miałem nie iść do kopalni, no ale... No i właśnie teraz się przyda potka. Czekajcie, chciałem... <coughs> Skok! Więc tak, powoli... Kolejna skrzynka. Coś czuję, że jakaś skrzynka zaraz mnie zabije. O, już nie mam miejsca wokół. No i zginąłem. Ale myślę, bo... Dobra, zostawmy już tą miedź, bo łatwo się ją zdobywa. Ale chcę powiększyć ten nasz domek. Więc budujemy. Straciłem dużo, ale trudno się mówi. Tutaj od razu widzę, że mamy tą. No bo mamy tu skrzynki, no to odłóżmy sobie kilka rzeczy. Co to? A czekajcie. Latawiec można puszczać, gdy jest wiatr. Ściągnij go za pomocą prawego przycisku myszy. Zaraz sprawdzimy. Chociaż nie wiem, czy będzie wiatr. Emituje arę światła. A to nie potrzebujemy. Chociaż dobra, zabierzemy sobie, ale odłożymy ruda złota 66. To nawet całkiem fajnie. Nieważne. Odkładam jeszcze gwiazdę, ołów, jednorazowo. O matko, mam kilka tych. Dalej. Naciśnij kliknij.
Co to? No dobra, <laughs> nie wiem, co to. Nóż do rzucania, fajnie. Na razie tyle. I chcę przetestować nóż do rzucania. Dobra. Niech tutaj... Hej, ładnie. Nie obijaj się z nim. <laughs> Idę kogoś szukać. Jest. Czemu ma serce w środku? O! 5 miedzi, ale nieważne. Pewnie nie ma... No nie ma... Aha! Zapomniałem, że to jest prawy przycisk myszy. Ale po co nam jest latawiec? Po prostu do zabawy? Aha, to ciekawe. <laughs> To nie potrzebujemy go na razie. To frisbee. No jeszcze trochę żelaza. No i tyle wystarczy. A, i jeszcze piec będziemy musieli zrobić. To ja go zrobię, ale ten. Zróbmy od razu tutaj. Nie rozumiem, dlaczego ten pan nie chce się tu wprowadzić. Ja nie wiem, czy trzeba craftingu, czy stołu, ale nie rozumiem. Na razie to zostawmy. Może się za chwilę dowiemy. Jak nie wiem, możecie mnie oświecić w komentarzach. Zróbmy tak, żeby był chociaż trochę kształtny ten dom. Znaczy nie wiem, czy to można nazwać kształtnym domem, ale żeby... No nie, no zaś tam jest. Okej. Ale na hita go przynajmniej miałem. I teraz tak. Oho, mam tylko jeden. No to po co nam jest więcej? Tylko gdzie one są? Tu. Nie, tu. Super. Się z nimi baw. Włożę się tam, to teraz się z nimi baw, tych bani. Nie cierpię, jak on wpuszcza tych. Oni dają już dwie. To nie. I zamykam drzwi. Oni niech się tam bawią, a ja tutaj robię ważne sprawy. Dobra. Teraz tak. Skoczymy sobie hop, góra i zmienimy. Czekajcie, pomyślę, co by można było zmienić. O, to zróbmy już ten stół rzemieślniczy. I skałę kamienną.
O, dużo, dużo, dużo. No i super. Nice. Pięknie. No i super. I teraz tak. Tu jedna i tu druga. Tu jedna i druga. I czy ja zużyłem wszystkie? Chyba tak. Ale nie jestem pewien, więc sobie zrobimy jeszcze trochę. Jest, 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 jest. O. I super. I teraz tak. Sprawdzimy. Zrobimy taki kaktusowy no kaktusowy, bo ładnie wygląda. Tak. Czy to trzeba dać? I to jest właśnie pytanie, bo ja nie wiem. Tak. A to damy tu. Matko, co tam się dzieje na dworze? Ja sobie tylko na to patrzę. A co tam się dzieje? Jakiś karambol. Dalej. <clears throat> Stół. I czekajcie, bo ja zrobimy już wszystko do tego pomieszczenia. Też drzwi. I kilof będziemy musieli 6, a tu 4. A tu? A też 4. Matko, ja czytać nie umiem. <laughs> Tu. Oj, też czuję, że za mały będzie ten pokój. To gdzieś tutaj damy te drzwi. A na razie zrobimy raz, dwa. I tu damy te drzwi. No tak, to zapomniałem, nie można tu tego dawać, czy to jest tu. I teraz tak. Damy tutaj to. Jesteśmy tu na chwilę zamknięci. O, idealnie. A platformy mamy tu. Więc one nam za chwilę będą potrzebne. I super. No i platforma. No i super. No i mamy. Tylko właśnie ja nie wiem, czy to potrzeba ten stół, czy... Wiecie, stół, czy... Stół, czy crafting. No wiecie ten. Zrobimy sobie też piec.
I teraz tak. I super. I to robimy trochę dłuższe. I to. No i super. No i mamy już tutaj kilka rzeczy. I nasz magazyn się już powiększa. A on właśnie się był taki malutki, zgrabniutki i ledwo co żył, więc no dobrze, że tak jest teraz. Super. I teraz tak. Nasz dom na razie wygląda tak. I chcę też takie jakby były kąty na dach. <laughs> Pokazuję wam teraz palcem do ekranu, no zobaczcie, jestem mądry. Chciałbym takie, wiecie, no chyba rozumiecie, <laughs> kanty, żeby ten dach jednak nie był taki krzywy. Znaczy, żeby był krzywy, właśnie. Bo co? Dlaczego ja walczyłem od tyłu? Chodź tu. Okej. Chodźcie tu. Nic mi nie zrobicie. O. Co ja dostałem? Serce? Czy mi się wydaje? Chyba tak. O, i siadł! Siadł, siadł, siadł. Czyli jest już zamieszkany. Czyli to jednak musi być workbench. To robię workbench. Szkoda, że taki mały, bo to nie będzie pasować. No i zaś chyba tam musimy iść, bo tego nie przewidziałem. No i musimy znowu iść na... Bo nam nie starczy. O, no i super. Jezu, jak on skacze. Tutaj sobie... O, no i teraz... I super. I teraz tu damy sobie pochodnie, żeby było jasno. I ten... Drzwi jeszcze. I żeby nasz dom po prostu był, wiecie, troszeczkę ładniejszy przynajmniej. Teraz damy sobie tu drzwi i widzicie, no coraz lepiej to wygląda. Ale chciałbym jednak, żeby tych ludzi tu było więcej, ale to zróbmy jeszcze te drugie piętro. I żeby was nie zanudzać budową tego drugiego piętra, z tego zrobię timelapsik i będziecie po prostu patrzeć, jak ja to buduję, bo może wam się to nudzić, jak tak się patrzycie, jak buduję, więc no. Ja pozbieram drewno, no i timelapse z budowania tego kolejnego piętra.
Dobra. <clears throat> Już to tak robiłem i to robię jakby podpórkę, żeby to <clears throat> trochę chociaż realistycznie wyglądało. Ja robię taką wieżę. <clears throat> Matko, coś mnie wzięło, ale ten... <clears throat> Chciałbym tutaj zrobić dużo fajnych rzeczy, więc zrobimy teraz taki... Tutaj już jest takie, więc tylko to. No kurde. Tak. Nie, nie drzwi! Uff. Kurczę, zapomniałem, że to i to dawamy tu i grzybowa lampa. To zrobimy normalny stolik, bo widzę, że go tutaj nie ma warsztatowego stolika. <clears throat> Nie wiem. Czekajcie, dam go sobie tutaj. Okej. I krzesło. Kurczę, nie umiem zrobić krzesła. Ej, ale to jest... Gdzie jest... Okej, wtopiłem się w tłum, bo ja tu mam światło na ekranie i ciężko mi... O! Fajnie. <laughs> Wybuchło mi to drzewo. Znaczy nie powiększyło się. Tu kiedyś może zrobimy, ale na razie robimy tutaj ścianę. I ten tworzenie. I zrobimy ścianę z tego. Proszę. I teraz już nie wiem, czy dobrze to robię, bo... Czekajcie. Oj, o nie, no i dałem za dużo, trudno. I teraz patrz. I normalnie mogę sobie dać tutaj... Ojejku, nie to. O. I też może być. Może być tu? Ten pokój jest za mały. I tu może być jeszcze. To dawamy go oczywiście tu, gdzie jest, ale ten pokój sobie powiększymy trochę, ale tak minimalnie. Dlaczego on zaszedł? Nieważne. Robimy sobie tutaj małą deformację tego pokoju.
Tylko właśnie potrzebujemy tego więcej. Bardzo dużo kamienia na to schodzi. No, już nie mam kamienia. No, ale każdemu się zdarza. Tak właśnie, ja myślę, że to będzie odcinek z podróży, ale szczerze jednak wyszedł taki bardziej odcinek budowlany. Ale i tak moim zdaniem nawet wyszedł fajnie. Kurczę, zaś szukam, bo nie umiem znaleźć <laughs> tego krzesła. O nie, a tu jesteś. Zmienimy tutaj i gdzie jest nasz kilo? Kurczę. Bardzo samochód. Mocy kilofa 35, a ten, aha, no tak, nie mamy tego. Zapomniałem. No i super. No i tak to na razie wygląda. Więc na razie mówimy, jak tutaj... Co się na mnie wydzierasz? Ponoć jest ktoś, kto ci powie, jak tutaj przeżyć. Chwila, przecież to ja! Proszę cię. A ty? Pomoc. Pod znajdziesz którą na serca, który zwiększają twoją maksymalną... No super. Jeśli zbierzesz... Pewnie się zdarza, ludzi do twojego miasta. Na pewno będą potrzebować mieszkania. Super. Pokój musi mieć drzwi. Tak. Krzesło jest. I stół i źródło światła. Ale jaki stół? Teraz robimy tak, bo teraz wszystkie mieszkania są dobre, prawda? Sekunda. Tak. No i zmieniamy sobie to na tutaj i próbujemy zrobić na jednym, damy zamiast tego stół. Po prostu zrobimy stół. Okej. I? I zobaczmy, czy teraz może wejść. Też może. No to ja już sam nie wiem. Musimy poczekać na efekty, czy ktoś przyjdzie. I kto wie, może ktoś przyjdzie, a może nie, a my musimy iść po to, jak to się nazywa, po kaktusa. <laughs> Zapomniałem, jak się to mówi. Ten odcinek głównie będzie właśnie szkoda, bo ja chciałem poeksplorować bardziej świat, a wyszło. No wyszło jak wyszło. No ale trudno. Zniszczymy sobie go. Okej.
No, brak przeciwników w pobliżu. Tak. To jest najwygodniej. Dobra, i teraz tak. Kaktusy nie wiem, czy wiecie, ale bardzo szybko rosną. Nie, kaktusy nie. Kaktusy kiełbasy nie. Sorry, bambusy szybko rosną, a kaktusy no wolno, dlatego nie wiem ile. Czy już mogę urosnąć? Ja teraz cię widzę. No i super. Aha, jeden. No jednego nie będę się kłócił, bo co mi z tego jednego? Idziemy do góry zobaczyć, czy u góry będzie potem jakaś, wiecie... Jak to się nazywa? Czy u góry będzie... O, skrzynka! Znaczy, to ta, w której byłem? Bo już sam nie wiem. Nie, to nie ta. Ta! O, i widzicie? Kupiec Marlon nadchodzi. Aha, ja tu byłem. Dobra, to idziemy troszeczkę dalej. I tu zgubiłem swoje rzeczy. To kiedyś może po nie pójdę. I kupiec Marlon się wprowadza i zobaczymy, gdzie się wprowadza. W sensie do jakiego pokoju. Bo jak się wprowadzi z tym stołem, to się zmieniamy wszystkie pokoje na stołowane. <laughs> Jak to brzmi. No, ale zmieniamy wszystkie pokoje na stołowane i każdy rozumie, o co chodzi. Tak? Super. Co tutaj mamy? Sztabki. O. Piasek. No i super. Tylko, kurczę, trzeba linę tu dać. Czasem mnie może właśnie gorzej słychać, dlatego że mi słońce pada na ekran, już to mówiłem. I po prostu, no gorzej widzę. I muszę się odwracać i mikrofon jest po złej stronie i nic nie słyszę. Ta muzyka jest przerażająca. Znaczy nie, na początku jest takie. Okej. O kurde, 3! O, i mi spadło jedno serce. Brawo ja. O nie, o nie. O, myślałem, że już będę. Ale już się przełopatruję. No i Marlon się wprowadził tutaj. Pokażcie mi. No, tu jest Marlon. I dzień dobry, panie Marlonie. Ty pewnie... Chociaż ja mam mało... No właśnie, mam jedną, tylko jedną. A ile ty chcesz za teleport? Monet?
8 złota. O, dzień dobry, pani Dorwzy. Panie, przepraszam. <laughs> Jak widzicie, o, ten może będzie coś fajnego, bomby. Chociaż jeszcze ani jednego nie użyłem bomby, więc ty na razie odpadasz. Czyli jednak trzeba mieć, a gdzie on tam chodzi? Też u góry. Czyli to może być stół albo workbench, albo po prostu każdy chce inaczej. Złoty królik. O, myślałem, że coś dostanę. Musimy na pewno zarobić na teleporty, bo damy chyba sobie teleport na kopalnię. Albo za ten nieszczęśliwy biom, wiecie, fioletowy. Ja sobie wybrałem fioletowy, bo on jest moim zdaniem troszeczkę łatwiejszy niż czerwony, ale bo właśnie jest albo losowy, albo tylko jeden. Nie jest niestety czegoś takiego jak w ogóle, ale to by było za łatwe w sumie, jakby tego nie było, więc dosyć dobrze, że tego nie ma. No ale no, dużo tego mamy. 24 teleporty, ale to naprawdę dużo, bo dużo. Dużo wywnioskowaliście z tego. Jak wam mówiłem, musimy nazbierać jak najwięcej złota, ale to pewnie w następnym odcinku. No, oj, kurde. Jest! W kolejnym odcinku pewnie tego będziemy dużo robić, ale o, kolejne teleporty. Tak, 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 tak. Tak. Co to? Można założyć. Pozwala zjeżdżać po ścianach, jeszcze lepsze w połączeniu z blokami. O, mam właśnie jeszcze lepsze w połączeniu i ja to też mam. Więc fajnie. Idą po mnie jakieś robaki. O, idę. Nie. Jest. I tu sobie też zrobimy. Oj. Sobie też to zrobimy domek, ale to kiedy indziej, bo dzisiaj nie będzie starczyć tego czasu. A jak oddalę, to będzie... Nie, to tak nie będzie. O. W tamtej kopalni jest dużo... A nie, to tutaj są ci trzy przeciwnicy. Bo mi pokazuje, ile jest przede mną przeciwników. Ale to chyba wiecie z ostatniego odcinka, jak oglądaliście. <laughs> O, spada? Chyba tak, nie wiem, nie, raczej... Matko, tu jest woda. Znaczy piasek. Znaczy... Nie mam zielonego pojęcia, jak się to nazywa. No tak, woda! No, dokop się, proszę. Pingwin! Ale ładny.
No kurde, nie umiem się stąd wydostać. 4 przeciwnicy. Teraz już 2 pokonałem. No ale oddalamy się od tych wszystkich. 3 nawet. No to się nie oddalamy, tylko przybliżamy. Fajne tam było. Matko, prawie spadłem, ale wtedy szybko to. I już nie spadam. Wcale nie spadłem oczywiście. O, jest! Ale nie wiem, czy coś to będzie. Kurde, myślałem, że spadnę. Okej, idziemy powoli, powoli do naszego celu. Znaczy nasz cel, nie wiem, co to będzie nasz cel, ale... Jest! Skrzyneczka. Właśnie też po to tu przyszłem. No to nie potrzebujemy chyba. Ale no weźmiemy za dwie platformy. Dobra, wracamy do chałupy. Już. No i dzień dobry domku. No, a za ten odcinek wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podoba. Jak tak, to zalajkujcie i zasubskrybujcie mój kanał. Pa!